Wężownica stoi w tym samym miejscu, w jej pielęgnacji nic się nie zmieniło, jest tak samo podlewana, a marnieje, żółknie. Dlaczego? I co zrobić, żeby w przyszłości uniknąć takich problemów? Wężownica, kiedyś nazywana sansewierią, teraz draceną, jest uważana za roślinę żelazną, taką, która poradzi sobie w najciemniejszych zakamarkach naszego mieszkania, w miejscach, w których inne rośliny nie będą rosły najlepiej, będą po prostu marniały. Ale warto mieć na uwadze to, że mimo tego, że ta roślina toleruje ciemniejsze zakamarki, to zimą, kiedy dzień jest krótszy, słońca jest mniej, to gdy te rośliny stoją w ciemnym zakamarku, to ich wegetacja, wzrost jest mocno spowolniony, więc jeżeli podlewamy taką samą ilością wody jak wcześniej, to ta woda nie jest pobierana przez roślinę, bo jest spowolniona we wzroście i ta woda też wolniej paruje z podłoża, więc zalega w podłożu, jest mniej tlenu i bardzo często te rośliny po prostu zagniwają przez to, że stoją w za ciemnym zakamarku, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym. Może być też taka sytuacja, że teraz w okresie zimowym, przez to, że słońce operuje niżej, to potrafi wpadać głębiej do naszego mieszkania, przez co promienie słoneczne padają na tę roślinę i możemy zauważyć dzięki temu, że ta aktywnie rośnie. Z tymi roślinami może być również taki problem, że przez to, że stoją w jakimś zakamarku w naszym mieszkaniu, zapomnianym zakamarku, to je rzadko podlewamy, ale może się zdarzyć tak, że zapomnimy o nich na dłuższy czas i wtedy złapiemy za konewkę i podczas takiego podlewania możemy popełnić taki błąd, że niestety korzenie zaczną podgniwać. Warto pamiętać o tym, że gdy podłoże jest mocno przesuszone i korzenie zaczynają podsychać, to gdy podłoże ponownie mocno nasączymy wodą, to takie wcześniej wysuszone korzenie zaczną podgniwać. Jak za bardzo przesuszyliśmy sansewierię i zauważyliśmy, że liście zaczynają się marszczyć, to też może być czymś innym spowodowane. Ale jeżeli wiemy, że dawno jej nie podlewaliśmy, roślina jest mocno odwodniona, to tutaj warto uważać podczas podlewania. Gdy mocno nasączymy podłoże, to niestety takie pomarszczone liście zaczną pękać. Korzenie, które przyschły od nadmiaru wilgoci i od niewielkiej ilości tlenu zaczną podgniwać. Dlatego w przypadku przesuszenia sansewierii podlewamy niewielką ilością wody i następne podlewanie wykonujemy wtedy, kiedy podłoże całkowicie przeschnie. I takie podlewanie wykonujemy 3-4 razy i po takim czasie roślina powinna odzyskać jędrność w liściach. Gdy roślinę podlejemy, to po około 15-20 minutach nie zapomnijmy wylać wody z podstawki czy osłonki. Jak pozostawimy roślinę stojącą w wodzie, to zacznie nam podgniwać. Generalnie w okresie jesienno-zimowym roślinę lepiej podlewać mniejszą ilością wody i za każdym razem, zanim chwycimy za konewkę, sprawdzić w głębi doniczki, czy podłoże całkowicie przeschło. Podczas podlewania uważajmy, żeby woda nie dostała się do środka, do rozety liści, bo jeżeli woda będzie zalegała, to będzie powodowała choroby grzybowe i generalnie zagniwanie tych roślin. Takie małe sadzonki tak naprawdę najlepiej podlewać w podstawkę i po 15-20 minutach nadmiar wody z podstawki wylewamy. Jak podlewamy, to pamiętajmy o tym, żeby woda miała temperaturę pomieszczenia, w którym rosną rośliny.
Jeżeli podlejemy zimną wodą prosto z kranu, no to roślina może żółknąć, więc to też warto mieć na uwadze. Liście tych roślin mogą się marszczyć przez to, że mają uszkodzone korzenie. Na przykład przez gnicie albo przez to, że stosowaliśmy zbyt mocne nawozy. Może być też taka sytuacja, że sadzonka ma zbyt duży liść w porównaniu do systemu korzeniowego, jaki wytworzyła. Ma za małe korzenie, które nie są w stanie pobrać tyle wody, żeby odpowiednio nawilżyć liście. Jeżeli teraz w okresie jesienno-zimowym widzimy, że przez to, że słońce operuje niżej i pada na te rośliny światło, to super, niech sobie tak stoją w tym miejscu, ale jeżeli stoją w ciemniejszym zakamarku niż w czasie wiosny, lata, jesieni, to warto te rośliny przestawić bliżej okna, żeby miały więcej światła. Przyjęło się tak, że te rośliny tolerują mocne zacienienie, ale tak naprawdę w mocno nasłonecznionym miejscu, jeżeli te rośliny przyzwyczaimy do takiego stanowiska, będą rosły znacznie szybciej i lepiej. Pamiętajmy, że są wężownice, które rosną szybko, wytwarzają dużo liści w ciągu aktywnego wzrostu, ale są również takie odmiany, które rosną bardzo długo i wytwarzają 1-2 liście w ciągu roku. Jeżeli sansewierię w czasie wiosny czy lata, nową roślinę, którą kupiliśmy, postawimy na południowym parapecie, to zauważymy, że ta roślina traci kolor, blednie właśnie od nadmiaru słońca. Dlatego jeżeli planujemy w przyszłości te rośliny postawić na wschodnich, zachodnich czy południowych parapetach, to warto w czasie zimy ustawić właśnie je teraz na parapecie, żeby już zaczęły się przyzwyczajać. Jak słońca zacznie przybywać, dzień będzie się robił dłuższy, to one stopniowo też będą się przyzwyczajały do takiego stanowiska. O rany, w tym świetle się wydaje, że ta sansewieria jest żółta. Nie, nie jest żółta. Moje sansewierie stoją w ciemnym zakamarku. Wszystkie są ustawione w jednym miejscu i jest to takie stanowisko, gdzie inne rośliny zupełnie by sobie nie poradziły. Przez to, że to jest ciemne mieszkanie, a że też parapety mam już obstawione, to no nie mam dla nich innego, widniejszego miejsca. Ale planuję zrobić coś takiego, co nie udało mi się w tym sezonie, w tym roku zrobić. Planuję te rośliny wywieźć do ogrodu, bo kilka osób mi pisało o takim sposobie, że też i aloesy sadzone są po 15 maja, jak minie ryzyko przymrozków, bezpośrednio do gruntu w okapie drzew, w miejscu, gdzie dociera wschodzące albo zachodzące słońce. I dzięki takiemu zabiegowi te rośliny rosnące w gruncie, w ziemi, potrafią podwoić ilość swoich liści. Więc jak nadejdzie wiosna, to spróbuję posadzić kilka takich roślin bezpośrednio w ziemi, w gruncie. Podpytujecie mnie, dlaczego końcówki liści zasychają. Tu powodów może być kilka. Może być to najzwyklejsze uszkodzenie mechaniczne, zwłaszcza młodych liści, które dopiero się rozwijają, które są delikatne, kruche, wrażliwe. Może być to nadmierne przesuszenie rośliny, zwłaszcza też gdy rozwijają się młode liście, albo zbyt częste nawożenie, zbyt mocnym nawozem, słabo rozcieńczonym. Generalnie, jeżeli chcemy, żeby te rośliny nam zakwitły, to wymagają dużo światła, ale też regularnego nawożenia. I przez to, że te rośliny generalnie rosną wolno, mają wolną wegetację, to lepiej stosować 1/4 dawki, a częściej niż podlewać pełną dawką, która podana jest na opakowaniu, na przykład Co piąte, szóste podlewanie. Lepiej stosować co trzecie, czwarte podlewanie 1/4 dawki niż takim silniejszym stężeniem, ponieważ roślina ta nie jest w stanie przetworzyć wszystkich składników, które jej dostarczamy i albo kumulują się te sole, co wpływa na pH podłoża, ale też składniki te transportowane są do końcówek liści i właśnie przez ich nadmiar zasychają. Żółknięcie sansewierii może być też spowodowane złym podłożem. I nie chodzi tutaj o komponowanie takiego podłoża, czy się składa bardziej z torfu, z włókna kokosowego, czy jest więcej perlitu, pumeksu i innych komponentów, tylko chodzi bardziej o pH takiego podłoża. Bo może zdarzyć się tak, że do szykowania mieszanki użyliśmy kwaśnego torfu, więc warto mieć również na uwadze pH takiego podłoża. Te rośliny naprawdę będą rosły lepiej i będą nas bardziej cieszyły, jeżeli znajdziemy dla nich widniejsze miejsce niż ogólnie się przyjęło. Najgorsze, co możemy zrobić, to nieregularne podlewanie, dopuszczanie do tego, że to podłoże jest długo, mocno przesuszone, a później jego mocne nasączenie. I to w 90% przypadków powoduje to, że ta roślina zaczyna zagniwać. W ogóle tę doniczkę kupiłam na targu staroci za jakieś chyba 3 albo 4 złote i jak ustawiłam te rośliny w doniczkach, to tak się zastanawiam, czy czasem ich nie posadzić razem, bo wygląda to całkiem ciekawie. Czy czasem nie zrobić takiego ogródka z tych roślin. Początkowo myślałam, żeby tę doniczkę wykorzystać pod rośliny owadożerne, ale chyba sansewierie bardziej mi się tutaj podobają. Co o tym myślicie? Nie no, mi się tak podoba w tej donicy. Super to wygląda i ile mniej miejsca zajmują. W ogóle jak byłam na targu staroci, to też nagrywałam film. Kupiłam kilka rzeczy, różne stojaki i też inne doniczki. I tak myślałam, żeby nagrać film vlogowy z tej wyprawy i Wam pokazać, co kupiłam podczas tej wyprawy i co kupiłam wcześniej na takim targu staroci. Dajcie znać. Jeżeli mamy ciemne mieszkanie, ale w ogóle też zauważyliśmy, że jest mniej teraz światła w naszym wnętrzu, a zauważymy, że niektóre sansewierie zaczęły wytwarzać odrosty, no chodź tu, ciężko mi teraz to wyjąć, to z rozdzielaniem, rozmnażaniem tych roślin lepiej wstrzymać się do wiosny, żeby te rośliny miały więcej światła, żeby mogły szybciej się ukorzenić w nowym podłożu, w nowej doniczce. Generalnie z przesadzaniem tych roślin właśnie przez to, że jest mniej teraz światła, lepiej wstrzymać się do wiosny. No chyba że te rośliny zaczynają zagniwać i trzeba je ratować. A jak zrobić to krok po kroku, to zapraszam Was do oglądania tego filmu. A tymczasem niech Wam się zieleni. Do następnego.